Witam. Chciałbym zaprezentować taki oto motocykl. Jest to FJR z 2006 roku. Widać w bardzo ładnym stanie. Przednia szyba drzwi. Oponki, hamulce w naprawdę wyśmienitym stanie. Motocykl 100% bezwypadkowy, calutki w oryginale. Dodatkowo kufer centralny Krausera z bagażnikiem. Wydechy Sebringa. Akcesoryjne klamki z pełną regulacją. Oryginalne klamki i DB killery oczywiście też są do motocykla. Więc wszystko sprawne, szyba, wszystko jest ok. Bez luzów. Tylna oponka tak samo w perfekcyjnym stanie. Motocykl z pełniutką historią, z pełną dokumentacją, co kiedy było robione, wszystkie serwisy, wszystko jest udokumentowane przy motocyklu. Posiadam również do niego oryginalne wydechy, które właściciel mi dołożył do motocykla. Obecnie motocykl bez DB killerów, także słychać, że chodzi. Oczywiście komplet trzech kluczyków. Silnik bardzo ładnie reaguje. Pomimo pustych wydechów, obroty bardzo ładnie schodzą. Utrzymują się również na równym, ładnym poziomie. Zapraszam do zakupu.